Jestem piłkarzynem.
Walimy wywózowi jeszcze. Dawajcie wywózowi dupniemy. Erka dla wywóz. Do wywóza wejdziemy. O, ale weszło.
Pozdro. Pozdro, Dikterek.
<laughs>
Pozdrawiam, Dikterek. Dziękuję za rajda, Dikterek.
Ega.
Witam każdego na streamie.
Dobra.
Pozdrawiam.
<laughs> Taka reakcja, taka w porządku, nie? Że... Dobra, pozdrawiam. Box 2, okej, zaraz damy. Dobry. Dobijamy 2K subów. Tu co jeszcze jest tych takich? Tutaj strasznie mu huczy. Ło. On się odzywa? On się nie odzywa na live'ie. No, myślę, że starczy, więc no, jak chcecie rajdy, widzowie, to nie dawajcie sobie tego dla subskrybentów, nie?
Van a celebrar. Uno de los pequeños de Messi va a celebrar. Vamos ahí ese gol y no, no.
Nie dawajcie sobie dla subskrybentów, bo tak, no. Bo wtedy rajda się nie da wam zrobić, bo nie mogą przez kilka minut pisać chłopaki, nie? Dobra, parent set, Eniu, masz Eniu, stary. Dobra, i co? No i ogólnie rzecz biorąc, co ja, widzowie, mogę powiedzieć? Ja uciekam dzisiaj o